No to słuchajcie, się zaczęło niestety. Przykry widok, ale już właśnie parę dni temu zaobserwowałem pojedyncze gdzieś tam miejsca, że pojawiła się zaraza ziemniaczana. No i niestety widać, że postępuje. Kilka dni minęło i dzisiaj już wygląda to słabo. Chociaż usunąłem wszystkie tamte części i popryskałem opryskiem z płynu Lugola, czyli no i jodyną generalnie, chociaż jodyna jest na alkoholu, a płyn Lugola rozcieńcza się w wodzie, więc to trochę inaczej, ale generalnie tak, popryskałem, no i tak na razie nie zatrzymało, albo zatrzymało w taki sposób, że nie widać. Pomidory młodsze, później zasadzone, bardziej zaatakowane niż te, które były wcześniej posadzone, chociaż tutaj na niektórych egzemplarzach też widzę, że są zaatakowane. Natomiast no, zgodnie z przewidywaniami większość tutaj pod chmurą mam pomidorów koktajlowych. No i one są super, nic im się nie dzieje, wszystko jest ok. Natomiast te malinowe, bawole serca i tak dalej, no niestety postępuje, więc będziemy musieli no, radykalne działania podjąć. Więc usunę wszystko, co trzeba, włącznie z tymi krzakami, które są najbardziej gdzieś tam zaatakowane. To je w pierwszej kolejności. Zbiorę pomidory, które mają szansę na dojrzenie. No i popryskam znowu agresywnie, dosyć mocno właśnie roztworem z jodyny. I zobaczymy, jak będzie to, czy uda coś się w ogóle zatrzymać tą chorobę, czy po prostu pomimo działań pochłonie moje pomidorki w całości. Przykre to, no bo boli, jak widzisz, jak takie ładne pomidory i zaczyna to wszystko atakować. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Jest. Dobra. Zobaczcie proszę, jak to wygląda. Jak zaatakowało strasznie tutaj. No widać. Paskudne łodygi zaatakowane, liście. Tutaj nawet te grube łodygi. Niektóre pomidorki już zaatakowało, więc to wszystko zaraz, za chwilę usunę. Pousuwam te części też, które już nie są do odratowania. No i popryskam i zobaczymy, czy tam jeszcze w jakikolwiek sposób to zadziała, czy nie zadziała. Tutaj tak samo, tutaj o, ten malinówka. Już widać po pomidorze, że jest zaatakowany. Tu liście też zaatakowało, więc zbieram wszystkie pomidorki, te wszystkie, które mają szansę gdzieś tam, powiedzmy sobie, poleżeć sobie i dojrzeć same, dociągnąć. To będziemy tutaj działać. O, tutaj ten krzew tak samo.
Krzak pomidora zaatakowany. Tutaj tak samo zaatakowany. O, pełno tego. Na szczęście koktajlówki na razie ok. Chociaż na liściach widzę pierwsze znamiona też w koktajlówkach. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Ratujemy co się da. No dobra, to działamy. Wio, mam worek. Sekator. Płyn do odkażania. I zasuwamy. Ok. No to lecimy po kolei. Wszystko, co jest do usunięcia, to usuwam. Bo jak już jest trochę zaatakowany, to już z niego nic nie będzie. Tak samo tutaj, chociaż mały. On jak już jest w części zaatakowany, to niestety już jest po nim. Dokładnie oczyszczę krzaki i zobaczymy. Słyszałem, ostatnio gdzieś czytałem, czy oglądałem o takim skutecznym preparacie. Ponoć zatrzymuje całkowicie zarazę ziemniaczaną. No spróbujemy. W tym roku już nie zdążę, bo muszę go ściągnąć, ale w przyszłym może się uda. Zobaczymy. No, wszystkie części te zakażone postaram się dokładnie usunąć. No tutaj z tej strony od razu mam taki cały krzak. Zobaczcie, tu nie ma co. On jest już zaatakowany, a tutaj są tak drobne na nim pomidorki, że nawet się nie będę zastanawiał. Tylko ten krzak po prostu już się nie odratuje. To go całego do worka. Do worka, bo chodzi o to, żeby to odseparować i żeby nie rozprzestrzeniało się później z tego worka nic. Zobaczcie, tutaj cała ta łodyga zaatakowana. No i wszystko po kolei tniemy.
Ostatnio robiłem ten preparat z jodyny, czyli jodyna, 1 ml jodyny do miksu 9 litrów wody plus litr mleka i mydło, jako mniej więcej koło łyżki mydła, to takie proporcje i wtedy oprysk właśnie, znaczy płyn Lugola to dokładnie jest, 5% płynu Lugola. Więc ostatnio na ogórki tak pryskałem. Widzę, że chyba jakiś tam efekt to trochę przynosi, więc spróbuję. Widziałem na internecie, że ktoś właśnie płynem, właśnie preparatem z jodyny zatrzymał zarazę ziemniaczaną. No jak to mówią, może być to być zależne od różnych rzeczy, na przykład od gatunku pomidora, że po prostu jeden fajniej zareaguje, lepiej zareaguje może na jodynę, inny nie. Naprawdę tych czynników składowych jest mnóstwo. Natomiast jak to moja maksyma, nie poddawaj się, dopóki <laughs> jest minimalna nadzieja, to próbuj, bo przecież no, co mi szkodzi. Tutaj te pomidory i tak jak zbiorę i gdyby nawet ta zaraza je zjadła później do końca, to mi to tutaj nic już nie szkodzi. Odkażę później ziemię i tyle. No, w tunelu mamy zdrowiutkie wszystko, więc to mnie cieszy. Tam mam wszystko zdrowe. Między innymi dlatego, że zadbałem o odpowiednią wilgotność w tunelu, czyli podlewam przede wszystkim kropelkowo i to sprawia, że dużo mniej wilgoci trafia w powietrze, które jest do tunelu, a więc też dużo mniej tego paruje. Nie robi się jak w saunie, a więc warunki do rozwoju chorób grzybowych no, są dużo trudniejsze dla tych chorób. No i o to chodzi, żeby im utrudnić życie. A ponieważ u nas w tym rejonie, u nas padało ostatnio no, regularnie, często, to nie dziwię się, znaczy spodziewałem się tego, że może coś takiego się stać, nie? Że ta zaraza ziemniaczana przyjdzie. Zresztą co roku przychodzi, wcześniej lub później. Natomiast można próbować ją zawsze w miarę skutecznie powstrzymywać. Ja próbowałem robić to preparatami biologicznymi, dokładnie korzystając z produktu Serenade ASO, ale jak widać przy tak intensywnych opadach, tak dużej wilgotności, no efekt jest taki, jak widzicie, nie? No a starałem się dokładnie pryskać, zgodnie z tym, co mówi producent. Nie częściej niż 5 dni, ja to robiłem raz w tygodniu, w weekend. No i niestety nie udało się.
Nie udało się niestety skutecznie tego zrobić. Ale zobaczymy. Teraz przejdziemy na jodynę, czy na lugolę, no jak zwał, tak zwał. I zobaczymy. Za kilka dni, no na pewno tak, albo zadziała i wtedy moje pomidory będą miały kilka dni więcej życia, albo nie zadziała i po kilku dniach będzie po prostu finito. I tyle. No, na razie je tutaj maksymalnie przewietrzę, odetnę wszystko, co choruje. No, łodyg nie odcinam, no bo musiałbym po prostu wyciąć pomidory. Ale liście tutaj, gdzie się rozwinęło na liściach, usuwam. Popryskam i zobaczymy. Ok. Pousuwałem wszystko, co chore. Przynajmniej większość tego, co chore, co zostało zaatakowane przez zarazę. Teraz odkażę tylko narzędzia. Dam im chwilę, żeby środek zaczął działać. Idę, umyję ręce, jeszcze popsikam. No, super. Teraz jest ok. Jeszcze dodatkowo sobie popsikam, żeby w razie czego usunąć wszystko. No i teraz mogę już pozbierać sobie wszystkie pomidorki, które mają szansę na to, że dojrzeją. Wezmę je, pościnam, żeby nie zostały, jeżeli jeszcze w nich nie ma choroby, i później poukładam je w cieniu w domku i będą sobie, słuchajcie, dochodzić, nie? O, a tutaj pokażę Wam taki przykład jeden. Generalnie robiłem oprysk wapnem, ale jeden pomidor mi się taki trafił. Wykorzystam go, żeby pokazać Wam też w tym filmiku. O, tutaj jest, zobaczcie. O, typowy przykład braku wapna dla tej rośliny. Jedyny pomidor, który tak się zachował. Czyli to jest, nazywa się to Jak ta choroba się <laughs> nazywa wynikająca? Znaczy to nie jest choroba, to po prostu wynik braku wapnia w glebie i roślina nie była w stanie przyswoić tyle, co potrzebuje. To jest, no zapomniałem, wypadło mi, napiszę tutaj w komentarzu. W każdym razie co robię? Tego pomidora absolutnie nie usuwam. Dlatego, że jeśli ja go usunę, no to ten brak wapnia w roślinie zacznie, pewnie inne zaczną pomidory mi, to samo by się działo. Więc jeżeli coś takiego jest, to po prostu dostarczam roślinie oprysk wapna, a inne pomidory zbieram, a tego zostawiam. Zostawiam go i on będzie dalej sobie gnił, z niego i tak już nic nie będzie. Ale gdybym go zerwał, to jest duże prawdopodobieństwo, że inne pomidory by mi zaczęły. Właśnie roślina by jakby zaczęła pobierać. Nie wiem, jak to się odbywa, jaki proces zachodzi, ale generalnie tak jest, że jak się z tego zerwie, to w inne zaczną, słuchajcie, kto jest... Ja nie mogę, no nie przypomnę sobie teraz. Dobra, nieważne, napiszę. W każdym razie jest to piękny wynik właśnie braku wapnia dostarczanego dla rośliny. Dobra, te niech powiszą. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie. Dobra, lecimy dalej. Czyli te krzaki, które gdzieś już są zaatakowane, to zrywam nawet takie małe pomidorki, nie? Tutaj o, tutaj już zaczynają się przebarwiać, więc one, o, tutaj jeden jeszcze spadł. Więc one mają ogromną szansę na to, że po prostu sobie najnormalniej w świecie dojrzeją, nie? Więc wszystko takie zrywam, bo jeżeli choroba będzie się rozwijać, no to niestety jest bardzo duża szansa na to, że one również zachorują. Niektóre z nich też pooddzielam, żeby jeżeli jest na przykład zainfekowana, tutaj powiedzmy sobie ta zaraza jest choroba gdzieś tutaj, to jak je porozdzielam, któryś z tych pomidorów nie jest zaatakowany, to jest szansa na to, że jak będą leżały osobno, to jeden z nich po prostu zgnije, ale jest szansa na to, że reszta ocaleje. Dobra. No, od czasu do czasu się opryskam, żeby też dotykając roślin, jeżeli któraś nie jest zainfekowana, to żeby też nie poprzenosić tego niepotrzebnie. O, te już zaczynają, te zobaczcie, już zaczynają się przebarwiać. No to ona jest bardzo duża szansa, że one się dojrzeją, więc to wszystko, co tylko daje najmniejszą szansę na to, że dojrzeje, to wszystko zrywam.
I tak samo zobaczcie wszystko tutaj, nie? Zielone, ok. Ale ja wszystko to zbieram. Bo one już delikatnie, widzę żółty odcień delikatny, więc jest szansa, że on mi spokojnie dojrzeje. A jak go zostawię na chorym krzewie, to niestety mogłoby się stać tak, że on by po prostu umarł. Zakaziłby się i ja już bym go nie zjadł. O, a więc te najbardziej już takie wybarwione zbieram. Bo inaczej to wszystko padnie i nic z tego nie będzie. O, zobaczcie. Nie było widać, a on już tutaj, już tu choruje, nie? Niestety zostanie chory. Lecimy dalej. Ten jak? O, jest. Odskoczył sam. Ale tu widzę, że już jest choroba. No, więc muszę całe tutaj gniazdo spróbować usunąć i mieć nadzieję, że po prostu nic się tam do środka nie dostało. Wóz albo przewóz. I tak samo tutaj. Na tym obok. Jest to samo. O, ten już, zobaczcie, jest zainfekowany. Do śmieci. Ok. I zobaczymy. No i tak jeden po drugim. Zobaczymy, co z tego będzie, panie. Witam Was na Działkolandii. Albo w Działkolandii, jak kto woli. Minęły ponad 3 tygodnie, odkąd pojawiła się zaraza ziemniaczana na moich pomidorach. I tak jak te pomidory, to efekt działania skutecznego zaaplikowania środka. Jeden oprysk z Revusa 250 SC 3 tygodnie temu zadziałał skutecznie i efekty było widać już po 10 dniach. Choroba zaczęła się zatrzymywać, później całkowicie się zatrzymała. Ślady widać ewidentnie, zobaczcie.
Jak mocno już były zaatakowane krzaki, ale teraz już jest biały nalot. Choroba od jakichś mniej więcej 8-10 dni jest nieaktywna. One po prostu, zobaczcie, już to o, całkowicie nieaktywna. I wtedy, w momencie, kiedy zaatakowana już była, to pierwsze, co zrobiłem, to pomidory. Zdjąłem pomidory, które miały szansę wtedy dojrzeć, bo obawiałem się po prostu, że po prostu, tak jak w wielu przypadkach, całkowicie zaatakuje zarówno krzaki, jak i owoce i zakończy się tragedią. Więc wszystko, co tylko rokowało, czyli na przykład już takie, jak już zaczęły się lekko wybielać, to wszystko to zrywałem i włożyłem w półcień do witryny. O, tutaj zobaczcie, to jest efekt po 10 dniach leżakowania. Prawie wszystkie dojrzały. Wszystkie udało się praktycznie uratować. Kilka musiałem oczywiście, tam zdarzały się, że już po prostu nie było widać, ale choroba już je drążyła i kilka musiałem z nich wyrzucić. Ale zdecydowana większość jest tutaj, dojrzały, udało się je uratować. I wszystkie pięknie sobie dociągnęły. W szafeczce leżą sobie w cieniu. Piękne malinóweczki. I teraz już praktycznie są gotowe do jedzonka. Zrywałem wtedy takich, czyli takich malutkich, które no nie miały szans na dojrzenie. Te malutkie wtedy, to dzisiaj są te. To są te pomidory dzisiaj. Te czerwone, ładne, te, które dojrzewają. I to fajnie pokazało, jeden oprysk wystarczył z tego preparatu. Użyłem Revusa 250 SC. Wcześniej go nie używałem, po raz pierwszy zastosowałem. Mówię o tym, bo wiem, jak wiele osób no niestety ze łzami w oczach patrzyło, jak ich krzewy, ich pomidory po prostu zostały całkowicie pochłonięte przez zarazę ziemniaczaną i z tak pieczołowicie doglądanych, pielęgnowanych krzewów, krzaków, owoców, no po prostu nie zostało praktycznie nic. Ja dzisiaj po zastosowaniu tego preparatu bardzo jestem zadowolony, bo się cieszę pięknymi pomidorami. One dalej się rozwijają. Te kwiaty, które były, one się tutaj już pozawiązywały. Kolejne kwiaty się pojawiają. Także no, jestem bardzo zadowolony z działania tego preparatu. Chociaż rzeczywiście to chemia, ale tylko jeden oprysk wystarczył i zadziałał. I dzięki temu te pomidorki ładnie sobie dalej, dalej dojrzewają. Dzisiaj jest 24 sierpnia i one sobie pięknie, pięknie rosną. To tutaj na zewnątrz te pomidory, no tutaj te wcześniejsze też, które wcześniej też sadziłem, one też lekko były zaatakowane, ale fajnie sobie wszystko dojrzewa, rośnie. Obsypane tutaj Koktajlówki będę musiał jeszcze pozbierać dzisiaj.